Każdego dnia w supermarkecie kupujemy owoce i warzywa i traktujemy je za taki pewnik, za coś, co jest tam od zawsze, że nawet nie zastanawiamy się, w jaki sposób się tam wzięły. Czy wiedzieliście, że większość Polaków nigdy w życiu na własne oczy nie widziała rosnącego arbuza, a co dopiero jakiegoś ananasa? Wystarczy spojrzeć na wyszukiwania Google. Jak rośnie ananas, jak rośnie ryż, a nawet jak rosną rodzynki. Dlatego też w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę dziesięciu produktów spożywczych, o których nie wiedzieliście lub nigdy nie zastanawialiście się, w jaki sposób rosną lub powstają. A partnerem dzisiejszego odcinka jest De Agostini, wydawca najnowszej kolekcji, dzięki której krok po kroku i część po części złożycie model legendarnego ciągnika Ursus C trzysta trzydzieści. Model powstał na bazie doskonale zachowanego egzemplarza z fabryki Ursus, który został drobiazgowo zeskanowany i odtworzony w skali jeden do ośmiu. Dodatkowo posiada wiele atrakcyjnych funkcji, takich jak ruchome koła, otwierana klapa, do tego świecące reflektory czy dźwięk pracującego silnika. Dzięki kolekcji będziecie mieli niepowtarzalną okazję, aby przyjrzeć się historii ciągników rolniczych, a także szczegółowo poznać tajniki ich budowy. Zainteresowani? W opisie pod tym filmem znajdziecie link do kolekcji. Użyjcie kodu URSUSPLANETA i otrzymajcie wyjątkowe prezenty: plakat, kubek oraz notes. Jeszcze raz zapraszam, tymczasem wracamy do odcinka. Numer dziesięć. Ananas jako owoc egzotyczny większości osób kojarzy się z palmami, a zatem i na palmach musi rosnąć. Nic bardziej mylnego. W rzeczywistości ananas wyrasta tuż nad ziemią, na szczycie grubej łodygi otoczonej sztywnymi i kłującymi liśćmi. Co ciekawe, nie dość, że ananas rośnie aż dwa lata, a czasem nawet dwa i pół, to na dodatek owocuje tylko raz. To znaczy, że po jego zerwaniu roślina staje się bezużyteczna i z reguły się ją wyrzuca. Numer dziewięć. Orzechy nerkowca to prawdopodobnie najdroższe orzechy, jakie możecie znaleźć w sklepie. Za ich kilogram przyjdzie wam zapłacić przynajmniej kilkadziesiąt złotych. Panie, dlaczego tak drogo? Wystarczy spojrzeć na to zdjęcie. Orzechy nerkowca teoretycznie nawet nie są orzechami. To nasiona, które rosną na tak zwanych jabłkach nanerczowych. Jedno jabłko to jedno nasiono. Samo ich zerwanie nie załatwia jednak sprawy. W ich łupinie znajduje się bardzo żerący żywiczny sok, który może poparzyć skórę. Dlatego konieczna jest wcześniejsza obróbka cieplna. Numer osiem. Brukselka to taka mała kapusta, więc na pewno rośnie jak kapusta. A właśnie, że nie. Brukselka to tylko popularna nazwa kapusty warzywnej brukselskiej. I to właśnie tam, w Belgii, zaledwie czterysta lat temu powstała ze skrzyżowania kapusty głowiastej z dzikim śródziemnomorskim jarmużem. Główki brukselki wyrastają na długiej, grubej łodydze i z daleka mogą przypominać winogrono. Podobnie jak ananas, potrzebują aż dwóch lat wegetacji. Numer siedem. Zbiory żurawiny nie do końca wyglądają tak, jak można by je sobie wyobrażać. Choć żurawina rośnie jak jagody, jej zbieranie wygląda zupełnie inaczej. Amerykańscy farmerzy zalewają pola wodą i dopiero z niej wyławiają dojrzałe owoce. Strumień i sztucznie wytworzone wiry w niemal półmetrowej wodzie skutecznie odrywają owoce od gałązek, które następnie unoszą się na powierzchni dzięki temu, że w środku są puste. Numer sześć. Nawet nie wiecie, ile osób myśli, że orzeszki ziemne rosną na drzewie. W ankiecie na karcie społeczność aż pięćdziesiąt procent z Was zagłosowało za tą odpowiedzią. Tymczasem orzeszki ziemne nie bez powodu nazywają się ziemnymi. Ich owoce dojrzewają w ziemi na głębokości około pięciu do ośmiu centymetrów. I nawet jeśli już to wiecie, to czy wiedzieliście, że orzeszkom ziemnym bliżej jest do bobu niż prawdziwych orzechów? Popularne fistaszki to nic innego jak zwykłe strąki orzachy podziemnej. Rośliny z rodziny bobowatych, do której należy między innymi ciecierzyca, fasola, groch, groszek, a nawet koniczyna. Numer pięć. Szparag to kolejne warzywo, które większość osób kojarzy wyłącznie ze sklepu i nawet nie zastanawia się, skąd się tam wzięło. Bo niby po co? Ano na przykład jakbyście kiedyś byli w Milionerach i przypadkiem się nie zbłaźnili, odpowiadając, że szparagi również rosną na drzewach. Oto jak naprawdę rosną szparagi. Warto również wiedzieć, że nie wszystkie szparagi uprawiane są i spożywane jako warzywa, jak na przykład szparag lekarski rosnący dziko w Polsce. Szparag Sprengera czy szparag pierzasty wykorzystywane są jako rośliny ozdobne. Numer cztery. Cynamon to jedna z najstarszych przypraw na świecie, sprzedawana pod postacią proszku oraz całej laski. No dobra, ale skąd wziąć taką laskę? Okazuje się, że laska cynamonu to nic innego jak wysuszona i zwinięta w rulon kora cynamonowca. Mówi się, że im starsze drzewo, tym cynamon bardziej aromatyczny. Hmm, to podobnie jak u ludzi. Im człowiek starszy, tym zapach bardziej intensywny. W każdym razie, jeśli kiedykolwiek zabłądzicie w subtropikalnym lesie i zobaczycie tak dziwnie oskalpowane drzewa, to wiedzcie, że to musi być cynamon. Numer trzy. Nawet dzieci w podstawówce wiedzą, że kawa powstaje z ziaren kawowca, które poddaje się paleniu, a potem mieleniu. Jednak ziarna, które możecie znaleźć w sklepie, znacznie różnią się od tego, co możecie znaleźć w środowisku naturalnym. Owoce kawowca są czerwone i z daleka przypominają żurawinę. Jednak zapomnijcie o robieniu z nich dżemu. dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich to pestki, które jak widzicie dopiero po paleniu nabierają charakterystycznego kawowego koloru. Numer dwa. O ile majonez robi się z oleju i żółtek jaj, ketchup z pomidorów, choć na Filipinach również z bananów, to z czego robi się musztardę? Zastanawialiście się kiedyś nad tym? Okazuje się, że do rozwiązania zagadki wystarczy przetłumaczyć słowo mustard. Tak, musztarda nosi tę samą nazwę, co roślina, z której nasion jest zrobiona, a mianowicie gorczyca. A oto jak wyglądają pola gorczycy. Influencerki już się pewnie oblizują, bo im się kojarzy z rzepakiem. Numer jeden. Jeszcze jedna tajemnicza roślina na dzisiejszej liście, a mianowicie sezam. Sezam to jedna z najstarszych roślin uprawianych przez człowieka, a jakże niewiele o nim ludzie wiedzą. Sezam to jednoroczna roślina oleista, wznosząca się na nawet półtora metra. Jej owoce stanowią cztero-, sześcio- lub ośmiokanciaste torebki, z których w każdej kryje się po około osiemdziesiąt ziaren sezamu. Z jednego hektara możecie zebrać nawet tonę nasion. Okej, i tym zebranym jak sebiksy za śmietnikiem akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów. Zapraszam Was również na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach na Planecie Faktów. Cześć!